No.
A, bo ty to takie 10-minutówki.
No. Znaczy 9, 8, coś tam. No.
No do 10 minut, no.
No.
Jej.
Yes. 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 Yes, yes, yes. Yes, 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 yes. Jej, jej. <laughs> O, lampa.
Yes. O, lampa. No ciekawe, żeby nie było lampy.
No może by nie było lampy. Skąd masz wiedzieć, że może by jej nie było?
A może jest?
No wiem, że jest, bo ją widziałam.
No właśnie.
U, tak czerwono.
Checkpoint.
Dobrze. Czy zaraz wybuchło coś?
Muzyczka jest taka straszna.
Strasznie.
Była. Ktoś tam był na dole, nie?
Nie. Dzień dobry, haha. I co, nie możesz wybić szyby? Nie możesz wybić szyby. Nie możesz wybić szyby. I co teraz robisz? No i co teraz robisz? No i co?
Będzie stał i się na ciebie gapił. <laughs> I cię podrywa wzrokiem. Boję się.
Może lepiej użyję tej apteczki.
No.
Jakie ładne schody. Ja się zakochałam na razie, proszę. No nie płacz.
Ale to takie piękne.
A ja właśnie tak...
Ej.
O, przecież ja mam laser.
No tak.
Tam coś jest! Tam coś jest.
Apteczka.
Taka moja kryjówka. Idziemy, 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 idziemy. Je. O Boże! Nie! No. Hahaha. I co, tutaj nie wejdziesz już.
Dlaczego?
Bo się nie zmieści.
A no. Ale wiesz, mógłby to roztegować.
A się nie rozternęguje. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Łop! Schowałeś się. No, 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 przestań, przestań! Gdzie ty idziesz? Lols.
Tak, tak zapisała telefonem.
No i co ty mnie bijesz? Co ty mnie bijesz?
Bo cię nie lubi, dlatego cię bije.
Nie. Won mi stąd, won mi stąd, won, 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 won.
A, to idzie. A mi już... A mam zero tej. Laserówka mi się skończyła.
Oj, tak mi przykro.
I mam tego mało też.
Tak mi przykro.
Fuck. Co ty tam patrzysz? I Gary, Gary, i co to było?
Tamta z obrazu. I nie idziesz w tą stronę, co trzeba.
Kurde, ała moja. Aha. Ale go podrywa!
Gwałci.
Że no gwałci go!
To nie ma czym. <laughs> To połowa obrazu. Ojej.
A i gdzie jesteś? Wiem, ty tu jesteś. Tu jesteś! Wybuchy! Komedie! <laughs> No i co ty do mnie podchodzisz?
Bo chcę, bo cię lubię, bo cię chcę przytulić.
Już mnie nie przytuli. Ale ja chcę laserówkę, ja chcę laserówkę!
Ale jeszcze.
Dobra. No dobra, niech będzie. Zapiszę. Mogłam najpierw użyć apteczkę, a później zapisać, ale dobra. Idę dalej. Bez apteczki. Co tu jest? Jest coś dla mnie tutaj? O, dziękuję.
No proszę bardzo. <laughs>
A apteczki nie ma, bo po co?
Nie starczyło mi pieniędzy.
Trzeba pokupić. A widzę cię, baby. Widzę cię.
Chyba baby.
Baby. Widzę cię, widzę, widzę.
Ja ciebie też, tak poza tym. Hop, hop. Jak króliki!
Króliczki. Króliczki. A zamknęłaś drzwi? Nie, nie zamknęłaś drzwi, dobra. To później zamknę.
Myślałam, że... Ale o co ci chodzi?
Nieważne. Samolot się rozbił, no. A mi dziwnie wygląda, tak podejrzanie trochę. Dzień dobry. Co ja mam iść tam na niby?
Idź tam, idź tam.
No dobra. To mi dziwnie wygląda. Tak gdzieś almuwacie.
Fajnie.
A ty masz słuchawki.
A ja mam słuchawki. I...
Otrzymano zaproszenie, fajnie. Teraz cały czas dostaję jakieś zaproszenie.
Mnie nie ma.
No chodź!
Idę.
Nie wygłupiaj się, dziecko. No.
Odezwała się o kilka miesięcy starsza i myśli, że jest fajna.
O, dzień dobry. Dzień dobry.
Bileciki do kontroli.
O, światło zgasło. Zamknij drzwi. Powiedz mi coś fajnego. Nie dam ci biletów do kontroli. Ładnie wygląda światło. Zapisać. <laughs> Jakie mam piękne życie normalnie. No. Daj mi Pepsi.
Życie, życie jest.
Jest nowelą. Raz z Almą, raz z Pointem, Manem.
Garym. Słuchać, jak pijesz.
O, proszę tam ostawić.
Kuci, kuci, kuci.
Jakie kuci, kuci, kuci.
Kuci, kuci, kuci.
Lols. Odstaw to.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
To moje.
Moje!
<laughs> Nie. Kłamiesz.
Patrz. Mryga światło. Jak mryga światło, już wiadomo, co tam będzie. <laughs> Aż muszę. O! Widać cień. Widzisz ten cień? Widzisz ten cień?
Tak, widzę ten cień, nie jestem ślepa aż tak bardzo.
No ja myślałam co innego. <laughs>
Dzięki, dzięki. Naprawdę widać.
Moi chłopcy! Chłopcy! Halo? Halo?
No coś chyba tam nie pójdziesz. Tam ktoś stoi.
No właśnie widzę. Dajemy. Daj! Do.
Może to tylko się wydaje.